Planujesz wyjazd, mały remont lub naprawę samochodu i potrzebujesz szybkiego zastrzyku gotówki? Nie trać czasu i zastanów się nad zaciągnięciem pożyczki w piętnaście minut. Do największych atutów tego produktu finansowego możemy zaliczyć łatwy proces wnioskowania i brak wymogu przedstawienia dużej liczby formalności. Z tego krótkiego filmiku dowiesz się, dla kogo przeznaczona jest pożyczka w piętnaście minut, jak przebiega proces wnioskowania o taki rodzaj pożyczki oraz jakie warunki trzeba spełnić, aby ją uzyskać. Zachęcam do oglądania. Pożyczka w piętnaście minut w głównej mierze przeznaczona jest dla osób, które zmagają się z przejściowymi kłopotami finansowymi i potrzebują dodatkowych środków pieniężnych. Taki rodzaj pożyczki cieszy się również zainteresowaniem pożyczkobiorców, którzy potrzebują szybkiego zastrzyku gotówki, na przykład na wyjazd nad morze. Trzeba wiedzieć, że jeśli nasz wniosek o pożyczkę w piętnaście minut zostanie rozpatrzony pozytywnie, wtedy pieniądze pojawią się na naszym koncie w zaledwie kilka minut. Proces wnioskowania o pożyczkę w piętnaście minut nie różni się od tego, który występuje w przypadku zwykłej chwilówki. Wystarczy, że wybierzesz kwotę i okres spłaty pożyczki za pomocą kalkulatora na stronie wybranej firmy, wypełnisz prosty wniosek pożyczkowy, w którym należy podać podstawowe dane osobowe, zweryfikujesz podane informacje w formularzu pożyczkowym poprzez przelew jednego grosza, złotówki lub specjalną aplikację weryfikacyjną oraz poczekasz na decyzję w kwestii uzyskania pożyczki i przelew pieniędzy na wskazany rachunek bankowy. Każda firma, która zawiera w swojej ofercie pożyczkę w piętnaście minut, będzie wymagać od wnioskującego ukończenia co najmniej osiemnastu lat, polskiego obywatelstwa, zameldowania na terenie naszego kraju, posiadania rachunku osobistego czy aktywnego numeru telefonu. Oprócz tych warunków niektórzy pożyczkodawcy mogą jeszcze wymagać przedstawienia zaświadczenia o dochodach oraz wykazania pozytywnej historii kredytowej w B I K. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat pożyczki w piętnaście minut, koniecznie przeczytaj nasz artykuł na stronie pożyczka portal kropka p l.